Lampy są niezwykle ważnym elementem każdego pomieszczenia. Dlatego też zdajemy sobie doskonale sprawę, że zaplanowanie dobrego oświetlenia w swoich wnętrzach to nie lada wyzwanie. W dzisiejszym filmiku zaprezentujemy Wam jeden z wielu modeli lamp znajdujących się w ofercie naszego sklepu. Żyrandol o nazwie Montana to nowoczesna oprawa oświetleniowa o niecodziennych kształtach, która posiada trzy punkty świetlne. Jest to idealna propozycja do pomieszczeń o niewielkim metrażu. Żyrandol doskonale sprawdzi się w roli oświetlenia ogólnego, dającego światło z centralnego miejsca na suficie. Żyrandol zapewni optymalne oświetlenie i genialny klimat. Dzięki połączeniu złota i czerni będzie pięknie prezentował się w każdym stylu wnętrzarskim. W szczególności polecamy go do salonu, jadalni, sypialni, kuchni oraz korytarza.